Cześć, w dzisiejszym odcinku wyjaśnię Tobie, jak idealnie zadbać o tatuaż, żeby się perfekcyjnie wygoił, jak często nosić folię, jak długo ją nosić, jaką maścią smarować i co zrobić, aby tatuaż długo wyglądał świeżo. Więc tak, po wykonaniu naszego tatuażu, jako tatuażysta bądź Twój tatuator powinien zrobić następujące rzeczy. Przemyć tatuaż zielonym mydełkiem bądź mydełkiem przeznaczonym właśnie do przemywania jakichś ran. Zielone mydełko jest fajne, kojące, neutralne, więc polecam. Dostępne jest w sklepach dla tatuażystów. I teraz po przemyciu takiego tatuażu, dokładnym oczyszczeniu tego miejsca, osuszamy sobie to miejsce ręczniczkiem papierowym. Następnie mamy dwie opcje. Pierwsza opcja to jest zwykła folia spożywcza, taka jak tutaj. I taką folię, jeżeli to jest mały tatuaż, zakładam, zakładamy od razu po właśnie przemyciu, osuszeniu i posmarowaniu tatuażu. Smarujemy tatuaż albo masełkiem do tatuażu i tak zazwyczaj jest, jeżeli jesteś w studiu, to będzie on posmarowany masełkiem do tatuażu, albo jakąś maścią. Zaraz powiem, jakie to są maści. I teraz tatuażysta zawija Ci tatuaż, ale nie za ciasno, leciutko, delikatnie. I taką zawinięty tatuaż, tak zawinięty tatuaż trzymasz przez trzy godziny. Dlaczego trzy godziny? Bo trzy godziny wystarczą, aby ta opuchlizna i osocze, które nazbierało się pod, jakby pod tatuażem, odsączyło się na, na zewnątrz, czyli nadmiar tego osocza sobie wypłynie. Fajnie. I Ty po tych trzech godzinach odwiniesz sobie właśnie ten tatuaż, będąc w domu, i przemyjesz go szarym mydełkiem. Polecam szare mydełko, bądź na przykład takie mydełko jak biały jeleń, do przemycia tatuażu. Dlaczego właśnie takie mydła? Dlatego, że one nie zawierają jakichś takich podrażniających składników. A wiecie, jedne mydełko może mieć jakieś substancje zapachowe bądź pigmentowe, które będą podrażniać skórę, będą ją na przykład osuszać. A takie mydło jak szare mydełko bądź na przykład biały jeleń jest mniej takie drażliwe dla skóry. I po przemyciu mydełkiem po prostu osuszasz sobie ten tatuaż ręczniczkiem papierowym i smarujesz taką maścią jak Alantan, bądź Bepanten, bądź masełko do tatuażu, bądź krem do gojenia tatuażu. Dwie pierwsze maści dostaniesz w każdej aptece, natomiast pozostałe znajdziesz w sklepach dla tatuażystów. I jak często smarujemy taki tatuaż? I czy dalej zawijamy folię? Jeżeli zostajesz w domu, to już nie zawijasz folii. I wszyscy mówią, jak przecież tatuażysta powiedział, że mam nosić folię cały czas. Kochani, jak za ciasno sobie zawiniecie folię w domu i będzie na przykład ciepło i duszno, to taki tatuaż, nie oddychając, będzie się gotował pod tą folią i objawem zagotowania tatuażu będzie zaczerwienienie, obolałość mocna tego miejsca, nawet po dwóch dniach na przykład, gdyż po dwóch dniach powinno już naprawdę lekko boleć, a taki większy ból może świadczyć o tym, że zagotowaliście tatuaż. Będą pojawiać się również małe krostki, takie czerwone, potówki i po prostu to jest objaw tego, że po prostu skóra już ma dosyć folii i wtedy taką folię należy ściągnąć już całkowicie, gdyż ona źle będzie znosić. Natomiast normalnie trzymamy sobie tatuaż posmarowany w domu, uważamy po prostu, żeby go gdzieś tam nie dotknąć, nie zabrudzić. Natomiast jeżeli wychodzimy do na przykład do pracy, gdzieś tam poza dom, to wtedy na posmarowany, przemyty tatuaż delikatnie zawijamy sobie tą folię, bądź rozwijamy w ten sposób, nakładamy sobie na, na miejsce tatuażu i zabezpieczamy kawałkami plasterka. I tak właśnie takie zabezpieczenie sprawia to, że zawsze trochę tego powietrza dostanie się pod folię, a nie będziesz miał również ryzyka, że za mocno sobie ścisnąłeś, ścisnąłeś miejsce tatuażu i one po prostu się tam gotuje. Więc jak już folię, to w ten sposób. Czyli podsumuję sobie, na posmarowany tatuaż zakładamy folię tylko jak gdzieś wychodzimy. W domu staramy się nie nosić folii i taką folię nosimy trzy cztery dni. trzy cztery dni, nie dłużej. I jak często sobie właśnie smarować to miejsce i przemywać? No, gdy nosimy folię, no to po prostu za każdym razem jak wrócimy z domu, to sobie przemywamy to miejsce właśnie takim mydełkiem. Cieniutko smarujemy, cieniutko, nie, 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 nie grubo. I e, zakładamy folię, jak gdzieś wychodzimy. Po trzech czterech dniach ściągamy folię całkowicie i tatuaż smarujemy i przemywamy trzy razy dziennie, czyli rano, po południu, wieczorem. Nie częściej, nie częściej. Tyle wystarczy. Dlatego, że jak będziesz za często bądź za grubo smarował tatuaż, to skóra będzie dostawać za dużo wilgoci i będą się pojawiać takie małe wrzody. Czerwone z takim jakby płynem w środku, gdyż skóra będzie oddawać nadmiar tego, tego płynu, tego, tej wilgoci. Więc nie, na, nie chodzi o to, że, żeby za często smarować i za, za dużo, za gęsto, ale taką warstwą, żeby po prostu tatuaż się delikatnie świecił trzy razy dziennie po przemyciu tatuażu. Drugą opcją jest założenie plastra bądź second skina na nasz tatuaż. Jest to taki specjalny, taka naklejka. Jest to folia oddychająca. Większość studiów tatuażu ją używa. Możesz ją również kupić w dużych aptekach. I teraz jak ją nalepić? Ja zaraz pokażę właśnie krótki taki filmik.
i jak długo ją nosić. Po przemyciu tatuażu szarym mydeł-, zielonym mydełkiem w studiu tatuażu, osuszeniu go całkowicie, jeżeli to jest mały bądź średni tatuaż, możemy taką folię na, na, nalepić po około piętnastu minutach. Wycinamy dokładnie miejsce, e, wielkość właśnie e, folii, taki aby idealnie jakby pokrył wielkościowo się z tatuażem i nalepiamy taką folię. Natomiast jeżeli to jest duży tatuaż, to najpierw zawijamy zwykłą folią, ok? I czekamy godzinę, aż się odsączy osocze. Gdyż jeżeli na duży tatuaż nalepisz taką folię, to jest możliwość taka, że tatuaż będzie mocno się pocił właśnie tym osoczem i ta folia klientowi szybko się odlepi. Dlatego godzina wystarczy, żeby nadmiar tego osocza, tej wilgoci się odlepił i wtedy dopiero przemywasz, osuszasz i po godzinie nalepiasz taką folię. Jak długo nosimy to, tą folię? trzy cztery dni bez przerwy. Nie musimy z nią nic robić, po prostu uważamy, żeby gdzieś tam nie wejść do basenu, czy tam jak się kąpiemy, żeby nie zachlapać za mocno tej folii, gdyż się odklei. trzy cztery dni sobie nosimy taką folię bez przerwy, bo gdyż ona oddycha, się nic nie przejmujemy. Nawet jak gdzieś tam delikatnie się pozbiera trochę osocza pod tą folią, to nic nie przeszkadza i tak sobie nosimy, nosimy jakby tą folię bez przerwy przez te cztery dni. I potem odklejamy ją, odklejamy ją, ale najpierw zamaczamy ją we wodzie, żeby ona jakby dostała wilgoci, wtedy ten klej puści i łatwo nam ta folia zejdzie. Gdyż jeżeli na sucho będziesz ją zrywać, to będzie efekt depilacji woskiem, takimi plastrami. I będzie to bolesne, może sobie również uszkodzić tatuaż. Więc robimy to na mokro. Po odklejeniu takiej folii ten sam proces. Trzy razy dziennie smarujemy sobie maścią bądź masłem do tatuażu. Przemywamy sobie szarym mydełkiem i trzy tygodnie, trzy tygodnie powtarzamy. Dlatego, że około trzech tygodni będzie się nam taki tatuaż goił. Ok, mamy tutaj pierwszy tatuaż, który właśnie ćwiczyła sobie nasza kursantka. To jest tatuaż realistyczny. Bawiła się właśnie z takim wzorkiem. No i teraz właśnie zabezpieczymy go. Us-, najpierw osuszamy to miejsce. On już był przemyty właśnie mydełkiem. Chwilę czekaliśmy, aż się odsączy. Bierzemy taki kawałek wielkości właśnie naszego tatuażu, tego opatrunku i on tutaj ma takie zgięcie, widzicie? Odginamy to, żeby łatwiej nam było odkleić i chwytamy tutaj takie e, jakby skrzydełko od tego, e, od tego e, plastra. Teraz przymierzamy sobie nasz tatuaż, naszą folię do tatuażu i staramy się delikatnie za tatuażem przykleić już tą folię. Rozciągamy ją na całość tatuażu, ok? W ten sposób. Jeżeli coś się źle ułoży, możemy delikatnie go sobie podnieść. O, właśnie tak. I poprawić tak, żeby nam ta folia ładnie się spasowała z tatuażem. Przyklejamy ją właśnie w taki sposób i ściągamy ten dodatkowy paseczek, dopasowując ładnie nasz opatrunek do skóry. Następnie na środku znajdujemy właśnie taką warstwę, która jest do odklejenia i najpierw odklejamy jedną stronę i nakładamy sobie właśnie tą folię, przytrzymując ją właśnie tak.
Jeszcze do Magdy Gessler, żeby się jej spytać, co to
I następnie robimy z drugiej. Jeżeli pojawi się pęcherzyk, staramy się go odsunąć. Jeżeli nie da rady, to wtedy możemy delikatnie przebić sobie ten pęcherzyk igłą do tatuażu, żeby zeszło z niego powietrze. I tak właśnie zabezpieczamy nasz e, tatuaż folią do, do, e, do tatuażu, takim opatrunkiem.
Teraz co zrobić, jeżeli tatuaż na przykład zacznie nam ropieć, ok? Pojawi się stan zapalny. Nie panikujemy, wszystko będzie dobrze. Eee, procedura występuje, jest następująca. Pojawiają się nam miejsca, w którym tatuaż goi się gorzej niż w innych, gdzieś tam wycieka na przykład ropa. To e, przestajemy nosić folię całkowicie, gdyż ona może zaburzać proces gojenia. Przemywamy e, kilka razy dziennie, trzy, cztery, może pięć razy, ale nie więcej. Tatuaż szarym mydełkiem, bądź takim właśnie mydłem jak biały jeleń. I po osuszeniu takiego tatuażu nie smarujemy go od razu, na przykład maścią typu Bepanthen, Alantan bądź masło do tatuażu. Najpierw będziemy, bierzemy taki spray do kupienia w każdej aptece jak e, Octenisept, ok? E, I tym, to jest antybakteryjny taki spray i w to miejsce psikamy sobie tym Octeniseptem. Czekamy, aż on odparuje i dopiero cieniutko, bardzo cieniutko smarujemy sobie na przykład maścią Bepanthen. I proces ten powtarzamy przez około dwa dni, obserwując to miejsce i zazwyczaj w większości przypadków jest poprawa i wtedy powtarzamy, aż nam tatuaż się zagoi i ropienie zniknie. Natomiast jeżeli dalej będzie ropieć i ropienie będzie się powiększać, wtedy należy udać się do lekarza pierwszego kontaktu, na przykład internisty, i Twój lekarz bez problemu poradzi sobie z takim, z takim stanem zapalnym, gdyż przypisze Ci maść na receptę z antybiotykiem.
I antybiotyk poradzi sobie z tym problemem. Więc nie ma co panikować, spokojnie, wszystko będzie dobrze. W razie naprawdę jakiegoś waszego niepokoju, prosto do internisty i tyle. I lekarz dalej wami się zajmie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o zabezpieczenie tatuażu tuż po wykonaniu i smarowaniu go. Już wiesz, jak trzeba dbać, czyli trzy cztery dni folia, zwykłą spożywczą w domu starasz się ściągać, trzy razy dziennie przemywamy, trzy razy dziennie smarujemy. Czemu nie częściej? Dlatego, że jak będziesz smarował częściej, skóra za dużo wilgoci może dostać i będą robić się wypryski. Będzie tą wilgoć chciała oddać. I teraz po wygojeniu tatuażu, jak o niego dbać? Jest to również bardzo proste. Zalecam golenie miejsca, na którym był wykonany tatuaż. Dlaczego? Dlatego, że na przykład masz piękny tatuaż, a na przykład masz bujne włosy na przykład na nodze, albo na, na ręce, albo na plecach i po prostu ten tatuaż będzie nieczytelny, będzie zakryty włosami. Polecam Ci to miejsce ogolić. Jak będziesz miał ogolone, powiesz, czemu mam nogę golić? Golić? No tak, no ale masz tam piękny tatuaż, to chcesz, żeby świat widział ten twój piękny tatuaż. Chcą oglądać twoją owłosioną girę? No pomyśl sobie. Chcesz wyeksponować tatuaż, więc usuń wszystko, co przeszkadza. Czyli masz bujne włosy, no i pomijam, jak masz tam trochę włosków, to nie przeszkadza. Natomiast jak masz bujne włosy, czy tam na plecach, czy coś, ogol to miejsce i staraj się co jakiś czas, co dwa, trzy dni sobie delikatnie ten tatuaż nawilżyć, na przykład kremem do tatuażu, bądź masełkiem do tatuażu, bądź też, yy, też yy, po prostu yy, jakimś balsamem, ok, nawilżającym. I tak nawilżony tatuaż, fajnie, że ta skóra nie jest sucha, jest to miejsce ogolone, będzie zawsze wyglądał świeżo, czytelnie. Fajnie to zrobić również przed jakimś większym wyjściem, masz na przykład fajny rękaw, to ładnie się ubierasz, ładnie się szykujesz na wyjście, to też dopilnuj, żeby ręka była ogolona i tatuaż posmarowany, ok? Zobaczysz, że naprawdę wtedy będzie wyglądał świetnie, tak świeżo, będzie wyglądał, jakby był tuż po wykonaniu. Jest to właśnie mm, taka fajna rada. Dodatkowo, aby przez lata tatuaż był świeży, staraj się unikać słońca, ale nie, że nie będziesz wychodził na słońce jak jakiś wampir, ale po prostu jak wychodzisz się na przykład opalać, to miejsce, w którym masz fajny tatuaż, posmaruj kremem z filtrem. Dlatego, że to miejsce, na nim jest tatuaż, ono nie musi być opalone. Ale to, że sobie takim kremem z filtrem posmarujesz to miejsce, zapewni Ci to, że przez dłuższy, dłuższy czas tatuaż nie będzie blady i będzie wyglądał świeżo. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że wyczerpałem ten temat i już zawsze będziecie wiedzieć, jak o tatuaż zadbać. W razie pytań piszcie do mnie śmiało.